Dzisiaj tutaj piłka krajowa w najlepszym wydaniu, czyli mecz takiej, myślę, że widowiskowo grającej drużyny ekstraklasowej, czyli Motoru Lublin i mecz lidera Betclic pierwszej ligi, czyli Termaliki Bruk-Bet Nieciecza. I dzisiaj jest dobre boisko do tego, żeby spróbować jakichś akcji kombinacyjnych, dośrodkowanie Wójcika, no i pierwsza interwencja Miłosza Mleczko, bramkarza Bruk-Betu. Dzisiaj ten mecz, wiele klubów poległo w tym temacie albo musiało tutaj korzystać z jakichś takich specjalnych technologii. Uwaga, Ceglarz, dośrodkowanie w poszukiwaniu N D I E, no i tutaj poradziła sobie defensywa Bruk-Betu. Było groźnie, tutaj popędził Piotrek lewym skrzydłem. Szykować się z zakupem biletu na to spotkanie, wspierać Motor Lublin. Myślę, że warto przyjść na to ostatnie spotkanie w tym roku, podziękować za ten kapitalny rok, jaki, jaki za nami. Tutaj drużyna bardzo by chciała, żeby cały stadion wypełnił się po raz kolejny, tak jak jest to zawsze praktycznie w tym sezonie na meczach Motoru Lublin. Warto ten bilet kupić, przyjść, podziękować ekipie. Teraz interwencja Kacpra Rosy. Nie było tutaj problemu z tym strzałem, bo był on zdecydowanie za lekki, by zaskoczyć naszego bramkarza. A wracając do samego meczu, uwaga, dośrodkowanie w pole karne. No, było groźnie. Specjalista od strzałów głową w zespole Termaliki, czyli Jakub Wróbel. Tym razem nie trafił piłką w bramkę, chociaż wiele nie brakowało. Trzeba uważać na tych dobrze grających głową piłkarzy linii ofensywnej Termaliki, czyli właśnie Wróbla i Zapolnika. Stolarski. Próbujemy ryzykować, próbujemy czasem zagrań z pierwszej piłki, nawet jeżeli to nie wyjdzie, no to od tego jest właśnie mecz sparingowy. Teraz N D I rozpędza się, wpada w pole karne, Żak N D I E i mamy rzut rożny dla naszego zespołu. Kolejna dobra akcja Żaka, dzisiaj bardzo aktywny od początku tego spotkania i w pracy takiej defensywnej i, i teraz właśnie na prawym skrzydle. Zawsze są w cenie. Uwaga, Wolski, świetne teraz miejsce do oddania strzału i piłka przelatuje tuż nad poprzeczką bramki Miłosza Mleczko. Wykorzystany błąd w wyprowadzaniu piłki Termaliki, ale wykorzystany jeżeli chodzi o przejęcie piłki. Później, jeżeli chodzi o finalizację, to zabrakło naprawdę centymetrów do tego, byśmy tutaj objęli prowadzenie. Strzałek, widać dobre wyszkolenie techniczne, rozpędza się Nowakowski, ale świetnie odzyskuje Kaliskaner. Nie pozwoliliśmy rywalowi na rozpoczęcie takiej groźnej akcji, takiego szybkiego przejścia z obrony do ataku. Troszkę za mocne podanie do N D I E, no ale to będzie co? Rzut karny? Nie, to w drugą stronę tutaj uniesiona ręka sędziego. Mocno ucierpiał zawodnik Termaliki, zdaje się. No szkoda, bo mieliśmy groźną sytuację do tego, żeby tutaj poszukać bramki. Tutaj, no ciekawe to zagranie N D I E.
I Nowakowski znów uderzony, ale chyba no takie po prostu zderzenie z rywalem. Może tutaj na przykład Filip Wójcik ustawiony przed polem karnym albo, albo Marcel Gąsior, oni tak w okolicach dwudziestego do dwudziestego piątego metra czekają na taką spadającą piłkę, żeby można było uderzyć mocno na bramkę. Zobaczymy, co tutaj się zadzieje. O tym właśnie mówię jeszcze raz, strzelamy z dystansu. Wójcik, no ciężko mu było uderzyć, zamknąć tę piłkę, e, przydusić tak w dół. Hilbrycht w pole karne, mocno bita piłka, ale świetnie na przedpolu Kacper Rosa. Mamy okazję do kontrataku do obrońca, czyli Filip Luberecki dzisiaj ma szansę e, zagrać w meczu reprezentacji młodzieżowej. Może o tym za chwilę, bo tutaj się zrobiła nagle taka przypadkowa, groźna sytuacja dla Termaliki. Na szczęście strzał e, Igora Strzałka tuż nad e, poprzeczką bramki. Było groźnie tutaj, nie wiem, czy nie był faulowany Stolarski. Środkowa strefa boiska, a mimo tego decydują się na dośrodkowanie w pole karne z tego rzutu wolnego piłkarze Termaliki. Czy poradzimy sobie tak? Tutaj bez problemu wybijamy piłkę, jeszcze raz odzyskuje Termalica, konkretnie ten aktywny bardzo w pierwszej połowie Igor Strzałek. No i to co, to, co widzieliśmy już w tym meczu, czyli Jakub Wróbel fruwający w powietrzu i strzelający głową. Świetna pierwsza interwencja Bartnika. No i wracamy na tę drugą połowę. W pierwszej nie oglądaliśmy bramek, zobaczymy, jak będzie w tej drugiej. Na razie sygnał dobry, chociaż to sygnał płynący od Termaliki, że będzie nam się działo trochę więcej na boisku. Strzał, zobaczmy czyj. To chyba Ambroziewicz uderzał, ale bardzo czujny w bramce Igor Bartnik. Na boisku także właśnie główkujący Rafał Król, jest Bradley Van Hoven, jest teraz Michał Król na prawej stronie, no to może Michał nam tutaj postraszy przeciwników jakąś groźną akcją i chyba tak, to będzie rzut karny dla naszej drużyny. Tak jest, tutaj zawahał się arbiter, już się bałem, że tutaj będzie jakaś próba orzeknięcia symulacji, ale absolutnie byłoby to nieuprawnione, bo ucierpiał nasz pomocnik. A więc mamy rzut karny i okazję do otworzenia wyniku przez piłkarzy Motoru. Faulował wprowadzony w przerwie Bartosz Farbiszewski. I zobaczymy, jak tutaj poradzi sobie Rafał Król z tym rzutem karnym. Mamy jedenastkę dla Motoru Lublin. Zobaczmy. Bardzo pewnie wykonana. Obejmujemy prowadzenie w czterdziestej ósmej minucie. Rafał Król, kapitańska opaska zobowiązuje i tak też w tej sytuacji było. Bardzo pewny strzał, widać duży spokój, duże doświadczenie. Bez szans bramkarz Bruk-Betu Termaliki. jeden do zera dla Motoru. Michała Króla, który tę jedenastkę wywalczył. No i ponownie bardzo dużo miejsca ma Król i ponownie ściga go tutaj Bartosz Farbiszewski. Dośrodkowanie i tym razem łapie wprowadzony w przerwie, zdaje się, Mikołaj Molga. To jest Zablokowana próba dośrodkowania Wójcika. No niedokładne było wcześniej to zagranie Isika, no i teraz ruszamy z groźną kontrą. Van Heaven ma dużo miejsca, żeby poszukać strzału. Van Heaven na prawą nogę, zablokowane uderzenie naszego pomocnika. Testuje się piłkarzy potencjalnie mogących zasilić drużynę, no i tak też zapowiada się to nam za chwilę, bo te zmiany praktycznie już gotowe. Uwaga, strzał głową Rafała Króla, było bardzo groźnie, ale tym, tym razem skuteczna interwencja w bramce Mikołaja Molgi, bramkarza Bruk-Betu Termaliki. No zobaczmy, tutaj Van Heaven ładnie uratował piłkę w boisku. No i świetny tutaj timing tego wyskoku w górze naszego zawodnika. Szkoda, szkoda, że zabrakło dosłownie tam pewnie z pół metra, żeby utrudnić mocniej tą interwencję. I świetnie, przejmujemy piłkę, no i to jest faul moim zdaniem, ale chyba tak, przed polem karnym tutaj każe ustawić piłkę arbiter. Mamy żółtą kartkę dla obrońcy Bruk-Betu Termaliki. Zobaczmy, jak to wyglądało na powtórce. Co prawda wozu V A R nie ma, no ale jest nasza transmisja. No tutaj mam wątpliwości, czy to wszystko zadziało się przed polem karnym. Myślę, że tak spokojnie można mówić o tym, że, że to przewinienie było na granicy pola karnego. No ale taka jest decyzja. Będzie okazja do tego, żeby poszukać bezpośredniego uderzenia z rzutu wolnego, bo tutaj to już chyba nie ma co dośrodkowywać, trzeba walić, jak to się mówi kolokwialnie. Jest tutaj Bartosz Wolski, tam też czai się przy piłce Kiki Simon, ale myślę, że nasz pomocnik tej piłki nie odda. Nie wiem, czy to Bartosz Wolski, czy może Kacper Wełniak, bo tutaj e, chyba no, ciężko jest nam ocenić po kolorze włosów. Uwaga, uderzenie, no nie, niezbyt e, celne. Skaner popatrzył, jest na prawej stronie e, Szymon Gaj, ale faulowany był chyba Kan Kaliskaner. Nie gwiżdże arbiter, ucierpiał nasz piłkarz w ataku Bruk-Bet Termalica. No obyśmy tutaj nie stracili bramki, na szczęście minimalnie niecelne to uderzenie. No, na piłce poślizgnął się piłkarz Termaliki, odzyskujemy pod polem karnym. Kaliskaner przyblokowany lekko ten strzał, a szkoda. Było groźnie teraz, żeby tutaj podwyższyć. No zobaczmy, jak to wyglądało na, pod, na powtórce.
Ach, szkoda, że ta piłka przesunęła się po, po bucie Farbiszewskiego, gdyby może popełnić błędu Lewandowski, no ale rusza Bruk-Bet sam na sam, pusta bramka, Fassbender i świetna interwencja Rafała Króla tak naprawdę i naszego testowanego bramkarza. Udało się to zażegnać, udało się powstrzymać bardzo groźny atak piłkarzy Bruk-Betu. No to mogło być jeden do jednego. Simon. Bardzo ładne podanie do Michała Króla. No to teraz jest Wełniak w środku, jest Michał Król. No szybkie podanie od razu do Van Hovena nadbiegającego na lewą stronę. Troszeczkę za mocny wyrzucił się tutaj nasz holenderski pomocnik. Uwaga, piłka w polu karnym, jest Wełniak. Czy uda nam się podwyższyć prowadzenie? Chyba nie było tam zagrania ręką, ale jest faul Wełniaka walczącego. Miło było z Państwem spędzić ten czas. Jeszcze ostatnie sekundy pewnie tego, tego meczu przed nami, no ale to była jedna z takich pierwszych w ostatnim czasie naszych transmisji tutaj na kanale Motor T V. Myślę, że możemy obiecać, że będziemy starali się te mecze sparingowe i nie tylko pokazywać na żywo, tak żebyście mieli do nich dostęp. Przed nami także zimowy obóz, który za no, jakieś półtora miesiąca nam tutaj wybije, więc myślę, że tam te mecze sparingowe też będziemy starali się dla Was pokazać. Tym bardziej warto zasubskrybować kanał Motor T V na YouTubie i obserwować wszystko to, co dla Was przygotowujemy. Końcowy gwizdek sędziego. Motor jeden, Bruk-Bet Termalica zero. Wygrywamy mecz sparingowy w Woli Chorzelowskiej. Dziękujemy Wam za to, że byliście z nami przez te ostatnie, no myślę, że nieco ponad półtorej godziny. Uwaga, strzelają do nas piłkami. Tym bardziej kończymy. Dziękuję bardzo za spędzony czas. Michał Szprendałowicz, do usłyszenia przy kolejnych transmisjach.